Siemanko, z tej strony Cosim. Na wstępie to chciałbym was przeprosić bardzo, że nie było drugiego vloga w lutym, ze względu na to, że pod koniec lutego nieszczęście chciało, żebym zachorował, więc miałem grypę. To nie był koronawirus, miałem po prostu grypę i musiałem dojść do siebie w ciągu tygodnia i wyzdrowiałem, jestem ok. I plany się powoli zaczynają zmieniać, bo nie było w końcu premiery, tak jakby dla mnie nie było premiery The Last of Us Part 2, bo ponieważ polska wersja wyjdzie dopiero w maju, więc mam czas na to, żeby wszystko zorganizować. Tak czy inaczej, na razie pracuję nad swoim głosem, bo jeszcze nie jest do końca zdrowy, więc sobie biorę tutaj też Rutinoscorbin na odporność i staram się wyzdrowieć do końca już, no i wtedy zaczniemy myśleć o tym, co mogę zrobić w najbliższych miesiącach. Teraz aktualnie staram się zrobić coś, co będzie mi pasowało, no tak do końca roku. Taki plan najbliższy do końca 2020, bo czuję, że dla mnie to będzie rok przełomu i trzeba się spiąć po prostu, zacząć nagrywać kolejne filmy ciekawsze. Już nie jakieś gameplaye <laughs> z gier z CD Action czy coś, tylko też właśnie te vlogi, co dwa razy w ciągu miesiąca będą nagrywane, żeby kanał po prostu nie upadł, bo wiem, że czuję, już jest na krawędzi po prostu swojego żywota, trzeba go ożywić. Staram się po prostu zrobić coś, co będzie równie interesujące jak kiedyś mój pierwszy kanał na temat seria Co sądzę o. To jest naprawdę było fajne i ciekawe dosyć, także no nie ma co czekać z tym, po prostu wiecie, zacznę robić coś nowego, coś innowacyjnego, a raczej nie coś nowego, tylko coś, co dalej napędza po prostu rynek YouTube'owy. No ja nie włączam nawet zarabiania na swoich filmach. Nie wiem, czy tam są reklamy, czy nie, ale ja po prostu nie chcę zarabiać z czegoś, co lubię robić. Może kiedyś włączę zarabianie, bo jednak można łączyć przyjemne z pożytecznym, co jest bardzo korzystne, a no nie oszukujmy, pieniądze z YouTube'a nie są jakieś mega duże, chyba że w donatach, ale ja nie robię live'ów, zacznijmy od tego. Może jakbym robił, to może bym jednak zdobył większą popularność niż aktualnie mam.
Nie chcę się też wybijać na innych osobach. Chcę polegać tylko i wyłącznie na sobie. I mam nadzieję, że wszystko się ułoży, że będę zdrowy, że zacznę, że wrócę w pełni sił, do pełni sił. No i będę nagrywać coś nowego na moim kanale. Znaczy wszyscy już to znają, ale na moim kanale będzie to nowe, bo nigdy nie grałem jeszcze w gry na konsolę u siebie na kanale, tylko w gry na komputerze. Mam po prostu projekt taki, który powinien dobiec końca w grudniu albo w listopadzie. Czyli mam na razie 3 projekty, ale które się tak jakby zrealizują i spełnią się okaże dopiero w wszystkie się, no w grudniu. Zobaczymy w grudniu, czy wszystkie projekty się zrealizowali. Zrobimy podsumowanie roku i zrobimy podsumowanie przyrostu subskrypcji może, lajków, komentarzy czy coś. Mam nadzieję, że będzie ok. Chciałbym zdobyć chociaż te 1000 subskrypcji, chociaż wiecie, zdobywanie subskrypcji nie jest łatwe, jeśli chodzi o YouTube. No i zobaczymy. Ja prowadzę family friendly content dla całej rodziny. No i mam nadzieję, że będzie ok. Filmik, żeby był zarabianiem, musi trwać 10 minut. Ja nie będę przedłużać. Także no, zobaczymy, jak to będzie. To był taki vlog informacyjny o wszystkim i o niczym. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.